Słuchajcie, taka ciekawostka. Włączcie sobie czata GPT i zadajcie mu jakieś pytanie ze słowem murzyn. Będzie duża niespodzianka. Ja właśnie dzisiaj o tym się dowiedziałem, nie mogłem uwierzyć i zapytałem go o pewne zdarzenie, w którym brał udział właśnie Murzyn. I otóż ChatGPT w wersji 5 pouczył mnie, że nie wolno tak mówić. Nie wolno używać takich słów jak murzyn, jest to niepoprawne, może urazić czyjeś uczucia, więc zacząłem się z nim kłócić i powiedziałem, że według mojej wiedzy murzyn jest jak najbardziej poprawnym zwrotem w języku polskim. Natomiast on zaczął kłócić się nadal, że tak to bywało kiedyś, było dawniej, ale teraz już tak nie jest. Według obecnych standardów mamy nowoczesne standardy i według nowych standardów słowo murzyn jednak jest obraźliwe i nie powinno używać się go w przestrzeni publicznej. No, ręce opadają. Sprawdźcie sobie i powiedzcie, co sądzicie.